Cześć, witamy Was z Rybomanii. Dotarliśmy do Poznania w końcu.
Tak, w końcu udało się.
Jesteśmy pierwszy raz na targach. E, pokażemy Wam trochę, jak to tam wygląda, e, co mają do zaoferowania. Sprawdzimy kulki, jak pachną, bo to przecież jest dość istotne. E, poszukamy fajnych zapachów i inspiracji na nadchodzący sezon, który już w zasadzie trochę zaczęliśmy. Także do później. Dla fanek różu. Chłopaki już kulki wybierają.
Ale strawberry bym tutaj szukał, bo
Macie różne ten. Tak się prezentują w wodzie.
te
Tak, bardzo ładnie pachną.
super.
Tak.
O, jest strawberry.
Teraz zobaczymy truskaweczkę. No, też nie jest zła.
Też nie są złe.
Nie są fajne, fajnie, intensywnie pachną. O, macie pelety.
O, paleciki różne, tam są namioty, chodź zobaczymy namiot.
Dobra, zaraz. Idziemy Wam pokazać namiot. No, całkiem spory.
No jedyneczka taka.
Takie jedno słowo.
Łóżko się zmieści, stolik. Różne rzeczy.
Jesteśmy na stanowisku Delfin. Bardzo proszę.
Są namioty, podbieraki, tam są jakieś akcesoria, zaraz podejdziemy, zobaczymy.
Możecie namioty do wyboru.
Tutaj torby możemy kupić.
Wygodne siedzisko.
O!
A, łóżko, wszystko można sobie kupić, co potrzebne. Bardzo proszę. Łowisko Popowo. Nawet na targach udało się rybę złapać.
Zgadnijcie ile kilo.
Kto obstawia? <laughs>
Tak, mamy tutaj stanowisko Jacksona, no wędeczki, akcesoria jakieś tam różne są. Tu mamy jeszcze takie różne słodkości.
Kruki. Ciekawe, który karp się na to złapie. Jak połknie, to już nie wypuści.
Wszystko tu można kupić, wszystko.
Tego, tego nawet nie znam. Ładnie pachnie, tak to wygląda.
Candy. Tak, fajnie to wygląda. Ananas.
Ananas, o.
Super pachnie.
Gdzie jest? Daj truskawkę.
Intensywnie, naprawdę.
Dzień dobry, witam, wszystko
Dobry.
Dzień dobry.
pomóc.
Ym.
Jeżeli Państwo zobaczą, tam mam dodatkowo wzbogacone białkowo i to jest imitacja ciętego dumbbellsa, tam mam właśnie, tak jak Państwo widzą, taki jest efekt we wodzie, tak jak ja to przynajmniej prezentuję w foremce, to jest ten, że tylko dosłownie uciupina, dodatkowo efekt wizualny, i, ale też białkowy, nie?
Aha.
Tak jak mówię, chlebki fluo mamy, to są nasze standardowe chlebki fluo, ale to jest właśnie candy, to jest typowo do podania właśnie metodowego, to nie jest, ale też tak jak mamy powiedzmy nasze metod mixy, tu jest akurat X P cztery Green, X P cztery Natural, wystarczy tego, one już mają sobie w standardzie te pałeczki, ale jeżeli candy dodamy albo do każdych peletów zupełnie inaczej wygląda da, da, dana, dany towar, nie?
No, no. No dokładnie.
Jak ktoś chce z rybą się posiłować?
Zestawiki. Kulasy, śruba z Bikes, nie znam tej firmy.
Jeszcze z niej nie korzystaliśmy, ale no.
Może. Coś pachnącego. Coco Corn, no zobaczymy.
Testowanie zapachów.
No powiem ci, powiem ci jak Coco Banana. Ciekawe.
Kule są w takim kształcie. Ta firma prezentuje.
No. No to jest kukurydza z kokosem.
Zapachów jest bardzo dużo. Naprawdę to jest wszystkiego bardzo dużo.
Ale chciałem matę zobaczyć tą.
A, idziemy sobie to zobaczyć, która nas by interesowała ewentualnie.
No. O, no tu jest.
A to jest
Ona jest, ty, ale kawał, kawał. Ona jest pompowana, nie?
No, taka sztywna jest.
Tak, ona jest pompo...
mega, ale sztywna, jak na taką pompowaną to...
Ona jest pompowana, no ale jest fajna, bo jak ten wypuścisz, to mało miejsca zajmuje. I jak masz na, na łowiskach jakiegoś karpia w wodzie trzymać czy coś, puszczasz sobie, to, ci, to, to sobie pływa i ty sobie możesz, wiesz, elegancko pokazać karpiocha. Yy, zaraz ci powiem. osiemset dziewiętnaście złotych kosztuje, proszę pana.
To są wygodne siedzenia.
Ty musisz każde krzesełko przetestować.
No taki, taki młynek właśnie. No.
Powrotem.
O, no. To jest mega, mega. I teraz planuję taki właśnie zakup. My łapiemy na Donalda, zdaję egzamin.
Tak.
Dobra kulka.
To jest firma, która, z której korzystamy. Mamy od nich Donalda i jeszcze nas nie zawiódł.
Transport do zagania, bo trzeba odkręcić.
Bardzo mocno zamulone. Na łowiska wczesną, na takie łowienie wczesnowiosenne. Dlaczego wczesnowiosenne? Ilość soli, którą tutaj mamy, po, po wiośnie bardzo często na łowiskach, gdzie jest dużo mułu, jest zalegająca roślinność, która jest, zakwasza tą wodę tak naprawdę. Sól powoduje, że nam to zakwaszenie robi się zasadowe i w tym momencie to bardzo mocno pobudza karpia do tego, żeby weszły na, na żerowanie. Ilość mułu najczęściej, którą mamy na łowiskach, jest duża, to ostrość tych przypraw, czyli ta papryka, to wszystko się przez ten muł bardzo ładnie przebija. I wczesnowiosenne wędkowanie dlaczego znowu? Bo papryka powoduje u karpia, tak jak u człowieka, wzrost metabolizmu w tym momencie, tak? Czyli chwilowe podniesienie temperatury, mimo że karp jest zmiennocieplnym organizmem, ale tak jak my zjemy paprykę, zaraz się spocimy. Tak samo u ryby, chwilowe podniesienie temperatury, przyspieszamy chwilowo jego metabolizm, więc on tak jakby tego pokarmu po- potrzebuje więcej do zjedzenia.
No fajnie to można sobie spróbować, tak jak tutaj na likwidzie, że zapach jest stricte mocno przyprawowy, przypraw orientalny.
Tak, nawet mi się kojarzy, to coś gotowałam podobnego ostatnio.
Takie, takie kurczak, przyprawa kurczaka, tego te sprawy, tak? Czyli złoty kurczak, te sprawy.
O, złoty kurczak, no tak.
Także to jest mocno przyprawowe, ale w smaku naprawdę można sobie zamoczyć, spróbować, to będzie mocno pieprzne, później będzie bardzo duża słodycz i na końcu bardzo dużo ostrej papryki. Naprawdę ostra papryka. No w kulce mamy też bardzo dużo Robin Reda, także to też jest fajne, ale tego oryginalnego, gdzie jest z tymi witaminami do, dla ptaków i te wszystkie, także to, to uważam, że to jest na... Super, super kulka według mnie będzie. Zobaczymy, no, czy, czy wejdzie do sprzedaży takiej normalnej, to nie wiadomo. No teraz na razie jako limitowaną wersję można kupić sobie, ale nie u nas, w Monfinie bądź na internecie u Wojtka.
To, czyli jest ten model. Tak, znaczy tak wygląda ten model Pro ze wszystkim.
No, jest, dos- jest dostępny dzisiaj?
Yy, od ręki nie, niestety. Na, tylko że na stronie jest przedsprzedaż.
piętnastego tam patrzyłem, ja na stronie.
Radziłbym zamówić już, wtedy cena się panu nie zmieni.
No. Ale to to jest tak widzów box.
No, moje pudełko. Z wiaderkiem. Oj, ten kozak, no.
Można mieszkać na tym pontonie.
Można? Można? Idę zobaczyć też.
Ja tam nie idę.
No powiem ci, że ten ponton jest kozak, to normalnie może sobie wypłynąć.
I mieszkać na tym. To jest ponton z namiotem. Ogromny. Coś ładnie pachniało.
Król. Ja chciałem ananasa. O właśnie.
No ładnie.
No wiem, no właśnie, właśnie niucham. To jest jakaś nowość. Mruga ci oczkiem, widzisz? Fajna.
Mi się tamta podoba.
Tamta jest pomazana tak fajnie, tak pomalowana.
Zobaczcie, ale ona jest ogromna.
Nie wiem, zrobię sobie zdjęcie.
No właśnie z przodu, chcę ją pokazać całą. Fajna.
Jeżeli, jeśli Państwo przyjechaliście po ananasa, ja bym chyba został przy tym ananasie. Bo ogólnie cytrusy jakiegoś, cytrusa jakiegoś tam mamy, nie? Więc yy... Ale cytrus nie jest tak.
No i słuchajcie, właśnie idziemy coś przekąsić. E, pierwszą halę sobie zwiedziliśmy.
Pełno ludzi.
Tak, pełno ludzi. E, mamy jakieś pomysły na kulki. Mega wanilia jest jedna fajna, super pachnie. Generalnie szukamy czegoś słodkiego albo, albo właśnie takiego trochę cytrusowego. E, zobaczymy. E, najpierw coś przekąsimy i potem idziemy pokazywać Wam halę drugą.